Wszechmogący Ojcze, nasza nadziejo i źródło miłości, zanosimy przed Tobą nasze modlitwy o miłość i współczucie dla wszystkich ludzi na tej ziemi. Wiemy, że Twoja miłość jest nieograniczona i pełna łaski. Prosimy Cię, aby Twoja miłość przepływała przez nasze serca i działania, abyśmy mogli być żywym świadectwem Twojej obecności na tym świecie. Otwórz nasze serca na prawdziwą miłość, która wykracza poza nasze własne potrzeby i oczekiwania. Naucz nas kochać innych tak, jak Ty nas kochasz, bezwarunkowo i bez granic. Niech Twoja miłość obejmuje każdego człowieka, niezależnie od jego pochodzenia, wyznania czy przekonań. Otocz nasze serca miłością, abyśmy mogli patrzeć na innych z szacunkiem, godnością i życzliwością. Panie, daj nam dar empatii, abyśmy mogli wczuć się w sytuację innych ludzi i zrozumieć ich ból, cierpienie i troski. Niech Twoje współczucie wypełnia nasze serca, a nasze działania będą wyrazem miłości i troski o drugiego człowieka. Wspieraj nas w niesieniu pomocy tym, którzy jej potrzebują, w słuchaniu i okazywaniu zainteresowania drugiemu człowiekowi. Pomóż nam czynić dobro i szerzyć Twoją miłość wszędzie, gdzie się znajdujemy. Niech nasze słowa i czyny budują więzi jedności i wzajemnego szacunku. Niech Twoja miłość przenika każdy aspekt naszego życia, abyśmy stali się źródłem nadziei i inspiracji dla innych. Wszystko to prosimy w imię Jezusa Chrystusa, naszego wzoru miłości. Niech Jego miłość i Jego przykład prowadzą nas na drodze miłości, wzajemnego zrozumienia i służby bliźnim. Amen.